Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku nagrywanym od razu po poprzednim z serii. Zagramy w Total War Attila na modyfikacji Medieval Kingdoms tysiąc dwieście dwanaście A D, w którym gramy sobie Królestwem Jerozolimskim. W poprzednim odcinku przegraliśmy w bitwie z Abbasydami. Aktualnie pod koniec odcinka się wycofali dosyć niespodziewanie, co dosyć... Zwiększenie przychylności papieża, super, co dosyć nam, myślę, że poprawi stosunki w państwie. Okej. Uuu, udało się nawrócić Jerozolimę, a to nie byłem w ogóle... Wątpiłem, że to się uda. Jak to teraz wygląda? Czy mamy pięćdziesiąt procent faktycznie? Tak, super. No to naprawdę na farcie, to się nam przyda.
We hunger for battle.
Prześlemy sobie tą armię od razu do Damaszku, żeby tutaj troszkę zaprowadzić porządek. Jak to wygląda? Chciałbym zrobić tutaj coś z ładem publicznym, więc sobie wybuduję, myślę, kapliczkę. Okej. Tutaj tą armię.
Commander,
Myślę, że tej armii dam kolejne możliwe, kolejny werbunek. Troszkę więcej włóczników i jeszcze, jeszcze więcej łuczników na Cyprze.
silent and glorious
Na Cyprze to troszkę wygląda, wygląda to coraz lepiej. Jak to wygląda? Czy możemy sobie tutaj rozbudować? Myślę, że jak zrobię to, dojdzie nam dwa, dojdą nam dwa punkty higieny, więc sobie zrobię jednocześnie port, ale to już w, nas, w kolejnej turze, ponieważ teraz sobie przeznaczę pieniądze na coś innego. Ok, tutaj mamy zarazę. Nie wiem niestety, jaki mam, jak mam higienę, ponieważ jak wyskoczy nam jakakolwiek epidemia, to ten pasek nam się, ten, ta ikona nam się zmienia, więc nie widzimy niestety, jak to wygląda. Ale w Egipcie może sobie zrobimy bibliotekę. W zasadzie pasowałoby, ponieważ tutaj jest biblioteka Aleksandra Macedońskiego. Ale w sumie nie ma dosyć ciekawych dla nas statystyk. Pole turniejowe. Tawerna. Może tawernę? O, spiżarnia. Jakie fajne tutaj statystyki. Sobie zrobię spiżarnię. Dużo pieniędzy nam tu przyniesie, na pewno. I w Kairze myślę, że sobie zrobimy szkło. Tak? Tak. Plądrowanie Kair. Jak to wygląda? Bunt. Okej. Lewantyńscy buntownicy.
Commander. Leave none alive!
Automacik oczywiście. Nie będę grał takich malutkich bitew. Czy ja dobrze widziałem? Straciłem jeden wyszkolny oddział. Bardzo niedobrze.
Faster, curse you all!
No nie gadaj, że to się znowu stanie. I znowu niebronione miasto. Narażę na kolejny podwój. Proszę, niech to się nie stanie.
Would that I were as swift as the angel.
Bo już tak wcześniej się troszkę bawiłem z buntownikami. Niestety. A zanim nam się zaadaptuje to miasto, czyli za dwie tury, to miasto jest niebronione, a oni mają zasięg. Co powiecie na pokój? <laughs> Wysoka, super.
In truth,
Ale pytanie, czy ja tutaj nie chcę jeszcze niczego podbić sobie w rejonie. Jak to wygląda? Mekka. Mekka nie jest Ayyubidów. Mekka jest... Należy do Szarifatu. Myślę, że na razie zgodzimy się na pewno na podbój, a zwłaszcza, że jeszcze na tym zyskamy pieniężnie.
the door is open to you. But If you wish to go beyond the courtyard with the
Chyba są nam w stanie dużo zapłacić za to. Ok, dwa tysiące, co by na to? Odrzucili. Więc może tysiąc pięćset? Co wy na to? Super, tym samym mamy troszkę bezpieczniejszą sytuację. Tutaj zmęczenie wojną nam zmalało do zera. Wyburzanie w Palestynie, ok. W Palestynie wyburzanie, tu też sobie wybudowałem. W Kairze także już rozporządziłem swoją wolę. <laughs> Jednostki tutaj w porządku. Zyskano cechę strach trzy. Super. No okej, budynki myślę, że mamy w miarę ogarnięte. Sobie rozbuduję Homs. Lepszy garnizon się przyda jak najbardziej. I troszkę uprzykrzymy życie w Bagdadzie. Proszę, niech on, niech tylko będzie zraniony.
Spreading fear and doubt.
Jak to wygląda? Uuu, powiodło się, a mieliśmy na to chyba tylko dwadzieścia pięć procent, więc super.
I am shadows and
Od razu sobie dam, od razu dam jakąś umiejętność. Co my tutaj mamy dla szpiega? Mamy tutaj bogactwo. Dosyć, dosyć ciekawe ma umiejętności. Myślę, że podpalenie może być dosyć ciekawe. Okej, zdobycie informacji. Sabotaż budynku. A jest tutaj coś... O, sabotaż murów. Na to pójdziemy. To się nam bardzo przyda, ponieważ będziemy mogli bez oblężenia... Oczywiście w przypadku, gdy nie będziemy mieli artylerii, bo tak to nam nie zmieni nic. Bez oblężenia będziemy mogli atakować miasto.
Champion of the Lord.
Jak to wygląda? Champion.
Moving out.
Tutaj mają, tutaj mają dosyć spokojnie, więc nie wiem, dlaczego w sumie oni się tutaj wracają. Jak to wygląda? Z kim mają wojnę? Gruzja, Szachanat, ale to jest północ, więc nie wiem. Bardzo dziwna sytuacja. Tołuj. Tołuj, Tołujowi się w pewnym sensie zamykają kierunki ekspansji. Co prawda może sobie zdobyć jeszcze to miasto od separatystów, no i oczywiście pójść na, pójść na północ. Ale ciekawi mnie, jak to wygląda. Tutaj ład publiczny jest w dobrym stanie. Budynki tętnią życiem. Tutaj zarobki są ogromne, więc myślę, że Mongołowie sobie dobrze żyją. Ciekawi mnie tutaj, jak to wygląda. Czy nie mają wojny z Mongołami? Tak, i to, i to jeszcze co gorsza z, z obydwoma frakcjami. Orta, widać, widać Han zginął. A tutaj, tutaj to dalej się trzyma. Jest jeszcze młody, trzydzieści jeden. Okej. Chyba czas na zakończenie tury. Tak myślę. Tak, kończymy. Niskie poczucie. Zarządzę zdziesiątkowanie. No i kończymy. Troszkę sobie ustabilizuję sytuację w państwie i ruszę, i ruszę w pierwszej kolejności na Bagdad. Musimy troszkę odpłacić się naszym przeciwnikom za, za te szkody, jakie nam wyrządzili podczas bitwy pod Aleppo.
Co ciekawe, dzisiaj, w dzisiejszych czasach dosyć niedobrze się dzieje w tamtych okolicach, w Iraku, ponieważ ostatnimi czasy wybuchły tam zamieszki. A jeśli ktoś może wie, było tam dosyć spokojnie od czasu wypędzenia państwa islamskiego z Mosulu. Ale z tego co wiem, porządzili, nie porządzili, tylko oskarżyli rząd o korupcję, więc, więc się ludzie jak wiadomo buntują. No niestety tam nigdy nie będzie raczej spokojnie, ponieważ mentalność arabska jest dosyć specyficzna. Działalność wrogiego wysłannika. Krytyczne powodzenie. Niedobrze. Asyria. Bunt. Gdzie bunt? Gdzie ten bunt jeszcze raz? Eee, Misr. Czyli znowu w tym Egipcie.
Commander,
A czy jak wejdę z powrotem do miasta, to się troszkę uspokoi?
we hunger for battle.
Jak to wygląda? Nie. Niestety nie. Raczej wolę nie być w mieście, żeby się nie zarazić, więc sobie rozbiję tutaj obóz pod miastem.
Make haste, men!
Chyba pozbędę się te, tego budynku. Tak myślę. Ta, raczej się nam nie przyda. Zbuduję sobie ten drugi budynek religijny, na przykład klasztor albo kościółek. To jest dziesiątkowanie. Tutaj widać, Ajubidzi się także dogadali z cesarstwem Trabzontu. Jerozolima. Co wy na to? Jak to wygląda sytuacja z jedzeniem? Jest w porządku. Żyzność. Żyzność jest dosyć mała. Chyba Jerozolima jeszcze się nie łapie, a przynajmniej Jerozolima na tej mapie, gdyż domyślnie znajduje się troszkę w innym miejscu, bo niestety nie można, teoretycznie można przesuwać miasta, ale raczej komputer miałby problem ze znajdowaniem dróg. Myślę, że Jerozolima tutaj w tym położeniu nie łapie się jeszcze w ży-, nie łapie się już w żyzny półksiężyc. Raczej to się kończy w tych tutejszych rejonach. Okej. Tutaj chyba są wzgórza Golan, tak mi się zdaje. Jak to wygląda? Tutaj w Akabie także jest mała żyzność. Myślę, że sobie tą oborę rozwiniemy. Tutaj także i Jerozolimę sobie rozbudujemy. Chciałbym, żeby, że chciałbym mieć wszystkie miasta na poziomie trzecim, żeby mieć pewność, że na pewno będzie bezpiecznie. Tutaj, tutaj sobie zmienię edykt, ponieważ werbuję armię, więc nam się raczej nie przyda. Gdzie możemy sobie werbować artylerię? Chyba tutaj. Tak, tak, tutaj doskonale.
It is a great and glorious thing to serve your people.
Troszkę pozbędę się tej jazdy. Ci mi się nie podobają szpitalnicy. Zdecydowanie lepiej wyglądają templariusze. Okej. Aha, nie mamy pieniędzy. No okej.
Dyplomacja. Tutaj. Możemy? Nie, no niestety brakuje nam znowu troszkę pieniędzy. Czempion, jak to nasz czempion? Gdzie są te armie? Tutaj. Czyżby spodziewali się jakieś, jakiegoś ataku z południa? Jak to tutaj wygląda? Oman może ich zaatakuje. O, widać. Kilicz Arslan. Co ciekawe, imię sułtana seldżuckiego, który w tysiąc siedemdziesiątym pierwszym roku pokonał Bizancjum w bitwie pod Manzikiertem, tym samym kończąc, można powiedzieć, wpływy Bizancjum w Anatolii i otwierając bramy dla Turków. Między innymi przez to, że tak powiem, Turcy osiedlili się i założyli ojczyznę w Anatolii. To wydarzenie także ma się z stworzeniem sułtanatu Rum seldżuckiego. Gubernator. Co my tu mamy? Damy ci wpływy osobiste i myślę, że co nam da tutaj ład publiczny? Autorytet. Ok. Autorytet, czyli tutaj. Seldżucy ogólnie dysponowali w, jeszcze w dwunastym i jedenastym wieku o wiele większymi połaciami ziem na wschodu, na terenach Uzbekistanu, Kazachstanu i tak dalej. Mieli naprawdę potężne państwo, ale właśnie pod koniec jedenastego wieku utworzyło się państwo niezależne od nich. Raczej nie byli w stanie wojny. Państwo Sułtanat Rumu, czyli dosłownie Sułtanat Rzymu. Rum po turecku oznacza Rzym. Po prostu, po prostu uważali się za spadkobierców tych Rzymu.
As long as our strength remains, we would be honored to count you as friends and acquaintance.
Trabzon, sojusz wojskowy. Trabzon jest dosyć bardzo lubiany. Jak to wygląda tutaj? Z kim oni mają na pieńku? Pytanie, z Bizancjum, z Turkami. Z ruskimi się dosyć lubią, ale raczej wolę na wypadek ataku Mongołów, albo podpiszemy, niech będzie. Le- więcej sojuszników, tym lepiej. A zwłaszcza, że to jest dosyć silna frakcja. Okej, a Ajubidzi idą na południe. Boże, Abbasydzi. Strasznie mi się to myli. Chociaż to jest zupełnie odrębna dynastia, więc... <laughs> Ja, ale jednak jeśli chodzi o nazwę, to się w miarę podobnie zaczynają. Kapłan. Kapłan z Mekki. Wyznaczono <laughs> misję, rozpętaj wojnę z następującą frakcją sułtanatu Ajubidów. Super. Cudownie po prostu. Nie, nie, no błagam.
At your command.
Nie wierzę.
Laying siege to the settlement!
Ja i znowu, znowu tyle tur trzeba. Nie, ja naprawdę muszę po prostu się nie ruszać z tej Aleksandrii, bo to jest jakaś masakra. A myślałem, że jeżeli będę stał pod miastem, to <laughs> niedobrze, bardzo niedobrze.
Besieging settlement!
Tutaj niszczymy. Akaba, w Akabie się wszystko tutaj buduje. No naprawdę to jest dosyć... Nie wiem, no to miasto się ze mną bawi po prostu. Chyba nie chcę, żeby był, żeby było w moim, w moich rękach.
Jak to wygląda? Aleppo. Myślę, że sobie Aleppo rozbuduję. Aleppo i na przykład warsztat inżynierów. Super. Mamy troszkę pieniędzy, więc sobie
How may I serve?
podpalimy jakiś budynek. Stracona okazja, ok. Tak czy siak awansowaliśmy chyba. A przynajmniej...
Assist you.
No, może nie awansowaliśmy, ale... Ale możemy jeszcze raz spróbować.
I revel in
Krytyczna porażka. Porażka. Znowu jest... Pozostał ranny mój wysłannik.
I am champion of the law.
Okej. Postaram się zabić tego dowódcę. Uuu, krytyczne powodzenie. Super! Jak wiadomo, powodzenie oznacza tylko zranienie, czyli na kilka tur wycofanie tej jednostki i, i zrobienie jej niezdatnej, a zabicie to jest permanentny czynnik. Autorytet. Tutaj się nam przyda autorytet. Na pewno. Tutaj z tego co wiem to nie działa. To jest troszkę zbagowane, ponieważ to powinno być w ogóle usunięte, gdyż w, tym, w tej modyfikacji szkolenie wojskowe przez czempionów zostało wyłączone, ponieważ było to troszkę zbyt O P, gdyż kilka tur i faktycznie jednostka wroga i, i nasza jednostka mogła być dosyć nieźle wyszkolona. Okej, utracone towary, no super, cudownie po prostu. Wyburzanie to w Egipcie, to już zrobiłem. Tutaj werbujemy. Ministeriowie, także zachęcam sobie do przeczytania troszkę o nich. Są to jednostki teoretycznie werbowane, znaczy werbowane, nie wiem zbytnio jak, jak to sformułować, ale oczywiście odnoszą się do tej ery. Lecz chyba nie do końca, nie do końca tego regionu, bardziej mają związek z terenami Niemiec. Ok, mamy zero pieniędzy, niedobrze.
Commander.
Niedobrze. Tutaj ład publiczny wzrasta. No, masakra. Z tym Egiptem to jest dosłownie walka z wiatrakami. Co podbiję, to znowu tracę. <laughs> Ok, kończymy. Kończymy. I zobaczymy, czy Abbasydzi. Wow, w końcu wypowiedziałem poprawnie. Normalnie mam problem z czytaniem niczym król polskiego Total War'a. Ragnarok. Oczywiście z kanału H T D Manak M R. Prawdopodobnie źle to przeczytałem, ale myślę, że większość kojarzy tego youtubera.
I come to ask this.
Dołącz do wojny z Turkami.
Will you stand with us and show courage and honor?
E, raczej, raczej na razie nam się nie śpieszy wypowiadanie kolejnych wojen. Pakt o nieagresji.
I am certain that with your famed wisdom, you can see that
Bolonia. Okej. Czemu nie?
Co tam Mekka tutaj planuje? Antiochia jeszcze na północ idzie? Kurczę. No, chciałbym w sumie... Misja przerwana. Dlaczego? Aha, bo nasz chyba szpieg zginął, ale to nic. I tak mamy super tą przychylność papieża, naprawdę. Plus osiem do premii ładu publicznego za obecność katolicyzmu. Naprawdę dużo nam to daje. No, oni coś tutaj chyba, chyba są łasi na nasze ziemię.
Welcome, friend. Let us conclude our business with good haste and then enjoy.
Może jakiś pakt chcecie? Nie wiem, dostęp wojskowy mam? Nie, nie chcą. Kurczę, nie, niedobrze, bardzo niedobrze. Zwłaszcza, że ich sąsiedzi z południa nas nie lubią. No, może być tutaj dosyć nieciekawie. Okej. Zdobywamy po raz kolejny Aleksandrię. Okupacja. Super, po prostu cudownie. <laughs> Tutaj w ten sposób i tutaj chciałem ten kościółek, tak? Tak. No i chyba przydałoby się zwerbować troszkę więcej jednostek na południe.
Ready for battle!
Jak to wygląda? W Jerozolimie już jest spokojnie. Czy możemy kolejną armię werbować? Nie, jeszcze nie możemy. A jak to wygląda z naszym rozwojem? Już niedługo wskoczymy w kolejny tutaj poziom. A jak to wygląda religia w państwie? Dominuje oczywiście katolicyzm, na drugim miejscu jest islam sunnicki. Na trzecim prawosławie, prawdopodobnie ze względu na to, że Cypr mamy, a Cypr jest w większości prawosławny. No i kolejne religie. Tutaj mamy judaizm, islam szyicki. Super. Akaba. W Akabie, co możemy w Akabie? W Akabie sobie możemy zwerbować, myślę, że... Myślę, że... Klasztor niech będzie wojskowy. Zawsze się przyda ten budynek. No i tutaj dowerbujemy sobie ze cztery, ze cztery katapulty.
We hunger for battle.
Okej. Jak tam? Nikt mnie tutaj nie lubi na wschodzie, ale nic dziwnego. Różnimy się religią. A jak wiadomo, wszyscy są tutaj bardzo ortodoksyjni i radykalni <laughs> w tamtych czasach. W sumie zresztą my, no <laughs> mówię, jako Królestwo Jerozolimskie, a w tamtych czasach krzyżowcy to naprawdę
Welcome, worthy friend.
nie, nie zachowywali się zbytnio korolo...
I
Ko... Nieważne. <laughs> Tutaj moje zdolności werbalne niestety dają szwank szwankują. Nie, ten ład publiczny to jest swoiste utrapienie.
My sword is yours.
Okej. Znowu? To sukces. Super. No i będzie nas awansował. No, będzie no, nam awansował nasz kap, nasz champion.
Znowu po raz kolejny, już naprawdę enty. Zdobyliśmy tą Aleksandrię, ale już obiecuję, że się nie wycofam, dopóki nie przemienimy sobie tego na, na, na silny zamek. Jak tam Ayyubidzi się mają? Możliwe, że ruszą na zachód. No, już zostały mal, malutko naprawdę ziem. Ciekawi mnie, jak mają się tutaj w Jemenie, jak się ma ich sytuacja. Tutaj mają higienę, niestety ujemną. No niestety dla, dla, dla nas stety jak najbardziej. Propos rozwoju modyfikacji, myślę, że...
We are a proud.
Nie, myślę, że... Nie wiem, myślę, że w momencie, kiedy skończą już tak na dobre tego moda, czyli może powiedzmy, co, co jest do zrobienia. Jeszcze ta populacja jest do doszlifowania. Na pewno te prowincje, miasto jako prowincja jest to dosyć świeża mechanika, więc też troszkę ma to do poprawy. Myślę, że Mongołów trzeba jeszcze zrobić lepiej. Troszkę tą krucjatę poprawić. No jest ogólnie mnóstwo błędów do poprawy, no ale przy tak dużej ilości nowych skryptów to jest jak najbardziej normalne. Mekka! No. Panowie, co to za prowokacja? Gdzie? Koźlica zarażona Akaba, niedobrze. Chyba epidemia się szykuje. Tego czempiona wyślę na tego cholernego kapłana.
At your service.
Tutaj nasz szpieg niech znowu pójdzie na,
Would that I were as swift as the angels.
na, za, na wschód.
That is all.
Okej, tutaj, tutaj myślę, że możemy sobie rozbudować któryś z budynków. Już niedługo, jeszcze cztery poziomy populacji, nadwyżki ludności i będziemy mogli sobie kolejny budynek rozbudować. Chyba sobie ten budynek zamienię na coś innego. Na przykład na produkcję zasobów. To jest super budynek, naprawdę świetny. Ok, mamy tutaj jeszcze higienę dodatnią, więc możemy sobie rozbudować na przykład na pole pszenicy. Tutaj Intruz. Towarzysze Tarika. Ciekawe mnie, czym dysponuje ta armia. O proszę, plemienni łucznicy, czyli już takie tereny, czyli już takie jednostki bardziej afroarabskie. W Damaszku jest w porządku. Tutaj niestety, niestety mamy problem ciągle z tymi epidemiami. Nie mamy pieniędzy niestety na rozbudowę tej twierdzy. No i co, znowu bunt. I znowu jak tu podejdę, to znowu mi zajmą. Nie, nie, tak to po prostu być nie może. Muszę dosłać tutaj którymś z armii. A co jakbym przysłał tą armię na przykład i po drodze werbował sobie ciekawe jednostki, na przykład jakąś artylerię w, w Jerozolimie.
I want hourly patrol.
Co wy na to?
Zakonna kawaleria. Nie, na razie sobie ich zostawię. Możemy ich tutaj werbować aż pięć. Ok, sobie zwerbujemy pięć. Budowa zakończona. Nie wiem, zostawię na razie ten bunt, bo nie chciałbym, żeby mi tutaj wybuchnął od razu kolejny, bo znowu jak się przesunę na południe, to nie będę mógł się później podsunąć na północ, co się <laughs> będzie wiązało niestety znowu z utratą Aleksandrii. Cóż za dziwna rzecz. <laughs> Tutaj tak. Wypadałoby jakieś urzędy. O, widzę, że możemy na najwyższy urząd tutaj kogoś powołać. Jak to wygląda? Wszystkie prowincje. Super. Myślę, że dla wodza, a dla, dla, dla gubernatora, a wodza sobie damy tutaj dla tej jednostki, dla tego urzędu. Szybki zapis. O, się nie powiodło niestety. Tutaj szpieg powoli podchodzi.
Be praised.
Widać, Mongołowie wysłali swoich szpiegów. A naprawdę genialnie wygląda ten, ten szaman. Świetna robota. Jak to wygląda? To był dalej drugi. Jochi. Znaczy się aktualnie Orda. Chyba podbił tę ziemię. Z tego co pamiętam, to nie było jego. Mogę się mylić. Jak to wygląda? Jak mają się ich relacje z Wielkim Księstwem Kijowskim? Niezbyt dobrze, więc zapewne niedługo, jak już się dogadają z Gruzinami, to się to zapewne wypowiedzą wojnę Rosjanom. Tutaj dosyć ciekawa granica. Góry oddzielają Mongołów od...
Ready for battle.
Nie podoba mi się tutaj, kurczę, to poczucie wspólnoty. Polityka. Polityka, czyli zapewne chodzi o to. Bardzo niedobrze to jest. Zaryzykuję i postaram się zdobyć poparcie. Przydałby się syn. Niestety nie mamy syna. Zastanawiałem się w sumie nad dograniem modyfikacji właśnie, która nieco, nieco bardzo zwiększa szanse na, na zwłaszcza szlachecki, szlacheckich potomków. Tym samym niwelując praktycznie do maksimum szanse na bękartów i tym samym także co kilka tur wręcz, no może nie co kilka, ale co dziesięć tur zwykle mamy kolejnego dziedzica.
We hunger for battle.
No musimy niestety zdziesiątkować. Ok, kończymy turę.
Chciałbym już zakończyć póki co ten wschód. Myślę, że troszkę się... Chociaż w momencie, gdy się zaleje w głąb wschodu i podbije Abbasydów, to tym samym narażę się na gniew ze strony Mongołów.
I respectfully request that you cooperate.
Nie wiem, muszę się tutaj, muszę coś tutaj wykminić. Albo po prostu stworzę armię graniczną i ruszę troszkę bardziej na zachód, na przykład na prawosławnych, bo ten wschód to jednak jest dosyć niebezpieczny dla mnie. Dominuje tutaj wroga religia, co niestety jest, co niestety skutkuje tym, że mamy praktycznie bardzo niski ład publiczny, co się wiąże z częstymi buntami. Praktycznie <laughs> buntami co turę, zwłaszcza w przypadku Aleksandrii. O, szerzy się zaraza, no, prawdziwa epidemia. Niedobrze, bardzo niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Myślę, że zaryzykujemy jeszcze raz. Jeżeli to się nie uda, to naprawdę może być... Naprawdę sytuacja w naszym państwie może być dosyć ciężka. Niestety zaraziliśmy sobie tą armię.
At once.
Bardzo niedobrze się stało. Okej. Zabijemy jeńców i tą armię tutaj z Jerozolimy podeślemy sobie do Aleksandrii, a was do Kairu. I powinien być chyba dodatni ład publiczny.
Ready for
Tak, doskonale. Od razu, od razu to robimy. Twierdza.
Commander.
Awansowały nam jednostki. Myślę, że możemy myślę, że możemy sobie troszkę rozwinąć strzelectwo. Na przykład to, albo może, może to i to. O, a w następnym, wraz z następnym, yy, następnym awansem to sobie rozwijemy oba, obie te umiejętności. Póki co wszędzie chyba jest spokojnie, z tego co widzę. Tutaj niestety na Cyprze stoi to ten ład publiczny. I nie wiem, czy jest jakakolwiek szansa na zmienienie tego. Myślę, że jakbym tutaj podesłał jakiegokolwiek kapłana, to by się troszkę to polepszyło. Ale kapłanów będę mógł dopiero werbować tutaj, jak sobie zrobię kościół. Okej, tutaj. No.
My sword is yours.
Mało, mało szans.
Lucifer will be pleased.
Zobaczymy. Porażka, niedobrze.
Cuts deeper than
Tutaj znowu nam Bagdad.
possible.
Podpalamy. Porażka. Strasznie niskie, niskie szanse mam coś w tej kampanii. Zwykle ci moi agenci mieli dosyć spore szanse.
na powodzenie. Może dlatego, że po prostu miasto jest dosyć dobrze przy-, przystosowane. Księstwo Małopolskie z kumańskimi separatystami, czyli to musi być gdzieś najdalej tutaj. To widzę, Polacy dosyć nieźle dotarli, zwłaszcza że to oni wypowiedzieli wojnę. Okej, budowa zakończona. Cechy. Dziesiątkowanie. No, ta epidemia jest naprawdę, naprawdę uprzykrzy nam to. Mam nadzieję, że jak najszybciej minie to. Ale w zasadzie już wszędzie mam tak naprawdę higienę na poziomie dodatnim, więc jeżeli już ta epidemia nam minie, to powinno być już spokojnie. Tutaj możemy sobie... A, rozwiniemy ten budynek. Mamy pieniądze, czemu nie?
Ready for orders. We hunger.
Jak to wygląda? Nasza armia.
I am a champion.
Ty jesteś w Aleppo. Myślę, że na razie tam zostaniesz na pewno. Albo może prześlę cię do Homsu, żeby sobie jakieś jednostki zwerbował. Lepsze. Troszkę za dużo mamy tutaj artylerii.
Ready for battle.
Jean.
Commander. We hunger for battle.
Okej, sytuacja wygląda w miarę w porządku. Ci chyba nie chcą z nami handlować.
Welcome, worthy friend.
O, zmieniły im się poglądy.
I trust you bring words that honor both your people and ours.
Wcześniej jak im proponowałem, to była niska. Chyba mają dosyć spory kryzys. Siła siedemdziesiąta piąta. Okej, więcej pieniędzy. Dobrze dla nas.
At your
Przejdźmy do następnej tury. Zobaczymy, co się ciekawego wydarzy. Zastanawia mnie naprawdę bierna postawa Abbasydów. Siedzą w tym Bagdadzie, bronią. Możliwe, że się spodziewają zdrady ze strony Mongołów, gdyż tak naprawdę właśnie ci Mongołowie, prowadzeni przez Hulagu Khana, zniszczyli Bagdad doszczętnie, zabijając tym samym ostatniego kalifa. Nie ma takiej opcji.
Perhaps, in your wisdom,
Naprawdę, wybaczcie mi. Nie dołączę do wojny z Mongołami. Mam własne problemy, które jak już ustabilizuję, to myślę, że to myślę, że ruszymy na jakąś imponującą wyprawę wojenną, ale to już w następnej, w następnym odcinku będę o tym mówił, więc póki co kończę odcinek, no i hej, pa, pa, do, do następnego.